Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w konferencji prasowej po meczu Zagłębia Derbach Zagłębia Miedziowego. Trener drużyny gości Arkadiusz Radomski, witam serdecznie. Trener gospodarzy Andrzej Sawicki. Bardzo proszę o komentarz dzisiejszego spotkania a trenera z Zagłębia Lubin Arkadiusza Radomskiego.
Dzień dobry, witam serdecznie. Przede wszystkim chciałem pogratulować drużynie przeciwnej za stworzenie dobrych warunków meczowych. Trudny przeciwnik. Myślę, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu była bardzo dobra. Do stracenia tej bramki na jeden na jeden drużyna gospodarzy odżyła i wygrała zdecydowanie mecz. Także jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo. Trener gospodarzy Andrzej Sawicki.
Jeszcze raz dziękuję, panie trenerze, za, za gratulacje. Myślę, że, <clears throat> że ocena jak najbardziej trafna. Pierwsza połowa, początek meczu. Myślę, że dla, dla gości e, lepiej weszli w ten mecz. Nie mogliśmy złapać takiego e, swojego rytmu w, w budowaniu. E, Zagłębie cały czas <clears throat> było czuć, że jest, że jest bardzo groźnym zespołem w swoich, swoich poczynianiach. Tak jak trener powiedział, ta bramka, bramka nas trochę uwolniła i myślę, że przede wszystkim gratulacje dla zespołu za drugą połowę, bo tu druga połowa, myślę, nie podlegała dyskusji od początku. No, powinniśmy ten mecz moim zdaniem rozstrzygnąć szybciej, bo mieliśmy ku temu sytuację, ale i tak, no oczywiście cieszymy się z tego, co jest, bo wygraliśmy dzisiaj, ale naprawdę z bardzo takim niewygodnym, dobrym zespołem, który myślę, że czas jeszcze działał będzie na jego korzyść, bo wiem doskonale, że ten zespół jest w budowie. Tym bardziej cieszymy się, że, że gdzieś tam naszą tą taką małą pasę kontynuujemy. Gratuluję zespołowi, gratuluję wszystkim, którzy, którzy tworzą ten zespół. Dzisiaj kolejny raz zmiany, które, które robimy, które naprawdę wnoszą, to, to, to jest budujące i to, to jest coś, co napawa nas na pewno wielką radością, optymizmem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.